Cześć kochani, z tej strony Magda, miło mi Cię tutaj gościć. Słuchaj, dzisiaj pójdziemy sobie w góry standardowo, do tego pogadamy trochę o życiu, więc zapraszam. Jak w Starbucksie. Okej, no to jemy zupę z czosnku niedźwiedziego, smacznego. Okej, myślisz o tym, żeby założyć swoją firmę, myślisz o tym, żeby schudnąć, myślisz o tym, żeby zacząć jeździć na rowerze, to czemu tego nie robisz? Boisz się ludzi, którzy ci będą mówić, że nie dasz rady? Dasz radę. Ja jak zakładałam fanpage na Facebooku, gdzie chciałam po prostu przekazywać wiedzę na temat tego, jak się odżywiać, co ćwiczyć, jak ćwiczyć, to pierwsza moja wiadomość była taka: ty się nie nadajesz. No jakbym w to uwierzyła, to słuchaj, nie byłoby mnie teraz tu i nie motywowałabym cię do tego, aby zmienić coś w swoim życiu. Ludzie często szukają wymówki, dlaczego czegoś nie robić, bo właśnie sąsiedzi, bo może ja się nie nadaję na to, bo mam pięćdziesiąt lat i czemu ja mam w wieku pięćdziesięciu lat zacząć chodzić po górach? Okej, ja zawsze chciałam chodzić po górach, ale zawsze szukałam wymówek. A to nie mam jak dojechać, a to nie mam butów, a to ja chyba się nie nadaję na góry, bo nie mam dobrej kondycji, a góry są przeznaczone na pewno nie dla mnie. No i ja sobie tak myślałam i w końcu przyszedł dzień, w którym stwierdziłam, nie, pójdę w te góry, zobaczę jak będzie, może butów nie miałam na samym początku nie wiadomo jakich, ale miałam. I dzięki temu, że pomyślałam trochę inaczej, poszłam w te góry i teraz te góry dają mi niesamowitą motywację i dzięki temu spełniam marzenia.
Wstajesz rano, zastanawiasz się, co dalej, wpisujesz sobie w Google, jak zmienić swoje życie na lepsze i co ci wyskakuje, nic ci nie wyskoczy, ty sam musisz zmienić swoje życie na lepsze. Wstawaj, pij kawę, bierz się do roboty i ciesz się z tego, co masz. Czasem nie będą to same pozytywne rzeczy w twoim życiu, ale wyciągaj z nich same pozytywy. Wiesz, ja się też czasem cieszę, że nie cieszę się, nie cieszę się czasem, że muszę coś zrobić, ale potem się cieszę, jak to zrobię. Też mi się czasem nie chce trenować. Też jestem smutna, bo mi się nie chce, ale jeśli nie przełamię tej granicy, to nic z tego nie będzie. Jesteśmy na Suchej Polanie, to chyba jest najpiękniejsze miejsce na ziemi, bo kojarzy mi się z czymś fajnym, z czymś, do czego lubię wracać. Byłam tutaj parę razy w życiu, ale chyba mi się kojarzy tak dobrze, ponieważ całe, cały teren tych gór widać z mojego okna. I zawsze na nie patrzę, kiedy mam troszkę gorszy dzień, to zawsze sobie patrzę, co tam słychać. Nie wiem, co słychać, ale wiem, że ten widok mi zawsze poprawia humor. Ludzie będą cię próbowali wcisnąć w taką ramę, słuchaj. Oni mają dwa wymiary pewnie takiej ramy, bo więcej nie. Jeden wymiar to jest kobieta, drugi mężczyzna. I słuchaj, jeśli ty im się dasz, to nie będziesz sobą, ty masz swój wymiar. Ty jesteś takim swoim, kurczę, kształtem i ty ten kształt pielęgnuj, bo każdy ma swój kształt. Te ramy, które mają ci ludzie, to są ich ramy i niech cię oni w nie mieszczą, a ty masz swoją byle jaką ramę, taką, taką i bądź w niej takim, jakim jesteś. Trzeba robić, to moje hasło i zawsze wspominam właśnie, że trzeba robić, bo jeśli nie będziesz robić, to nie będziesz nic mieć. No po prostu, jeśli o czymś marzysz, to nie słuchaj nikogo, słuchaj samego siebie. No i będziesz łamać drzewa. I no te góry do szczęścia wystarczą, jest tak piknie tutaj. Nic mi dzisiaj do szczęścia więcej nie potrzeba. Ostatnio też mówiłam na filmiku, że mi nic do szczęścia więcej nie było trzeba. I dzisiaj jest to samo. Będę mieć energię na cały tydzień, uśmiech na twarzy. No jest piknie. Nie porównuj się do innych, skoro jesteś skazany na bycie inną osobą, to nią bądź. Inny nie znaczy dziwny, nie znaczy, żeby za nim nie przepadać, nie znaczy, żeby go nie lubić. Inny to w sumie fajny człowiek, no nie? Taki inny, ma swój świat, ma coś do przekazania, czego ty jeszcze nie wiesz.
Kończymy naszą dzisiejszą wyprawę. Jesteśmy na górze Lubomir przy obserwatorium astronomicznym. Bardzo fajne, ale zamknięte, więc nie wejdziemy. Dobra, jeżeli film Ci się podobał, to koniecznie zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał i napisz coś fajnego w komentarzu. Nie wiem, Magda fajny film, Magda głupi film. Dobra, ja się z Tobą żegnam, cześć!